List apostoła Pawła do Filemona. Paweł, więzień Chrystusa Jezusa i Tymoteusz brat, do Filemona, umiłowanego i naszego współpracownika, i do umiłowanej Apfii, do Archipa, naszego współbojownika, i do zboru, który jest w twoim domu. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję Bogu mojemu zawsze wspominając Ciebie w moich modlitwach, słysząc o Twojej miłości i o wierze, którą masz wobec Pana Jezusa i względem wszystkich świętych, aby Twój udział w wierze stał się skuteczny w dogłębnym poznaniu całego dobra, które jest w was ze względu na Chrystusa Jezusa. Albowiem mamy wielką radość i zachętę z powodu Twojej miłości, bo serca świętych orzeźwione są przez Ciebie, bracie. Dlatego, mając wielką śmiałość w Chrystusie, mógłbym Ci rozkazywać, co należy. Raczej ze względu na tę miłość proszę ja, Paweł, starzec, a teraz i więzień Jezusa Chrystusa. Proszę Cię więc o dziecko moje, o Onezyma, którego zrodziłem w moich więzach, który Tobie kiedyś był nieprzydatny, ale teraz Tobie i mnie jest przydatny, którego Ci odesłałem, a jego, to jest moje serce, przygarnij. Chciałem go zatrzymać przy sobie, aby za Ciebie służył mi w więzach Ewangelii, ale bez Twojego postanowienia nie chciałem nic uczynić, aby dobry Twój czyn nie był jakby z przymusu, lecz z dobrej woli. Bo być może dlatego na chwilę został od Ciebie odłączony, abyś ponownie otrzymał go na wieki. Już nie jako niewolnika, ale więcej niż niewolnika, jako brata umiłowanego, a szczególnie dla mnie, a o ileż bardziej dla Ciebie i w ciele, i w Panu. Jeśli więc masz mnie za towarzysza, to przyjmij go jak mnie. A jeśli ciebie w czymś skrzywdził, albo jeśli coś winny, zapisuj to na mój rachunek. Ja, Paweł, napisałem własną ręką, ja zapłacę, nie mówiąc o tym, że jesteś mi winien samego siebie w zamian. Tak, bracie, obym ja przez ciebie doznał radości w Panu, odśwież moje serce w Panu. Przekonany o twoim posłuszeństwie, napisałem do ciebie, wiedząc, że uczynisz więcej niż mówię, a jednocześnie przygotuj mi gościnę, albowiem mam nadzieję, że przez modlitwy wasze będę wam darowany. Pozdrawiają cię Epafras, mój współwięzień w Chrystusie Jezusie, Marek, Arystarch, Demas, Łukasz, moi współpracownicy. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa z duchem waszym. Amen.